Witam Was wszystkich na moim kanale LiveBalance. Dzisiaj chcę się z Wami podzielić, w jaki sposób wykonuję bitki wołowe, czyli nasza polska tradycyjna kuchnia. Mięsko jest kruche, delikatne, w sosie własnym, podane z kluskami śląskimi. No, idealny pomysł na obiad. Będziemy potrzebować kilogram mięsa wołowego, najlepiej polędwicy wołowej, dwa czosnki, cebulę, przyprawy. Wszystko znajdzie się w opisie pod filmem. A więc tak, przejdźmy do wykonania. Mięso kroimy na plastry o grubości około półtora centymetra. Następnie wykonujemy pastę z oliwy i przypraw, czyli mniej więcej dwie łyżki oliwy, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu i moja ulubiona przyprawa, czyli przyprawa myśliwska. Jeżeli jej nie mamy, nic się nie przejmujmy, nie musimy jej dawać. Niemniej jednak ja ją bardzo lubię dodawać, bo świetnie podbija smak. Mięso musimy roztłuc. Ja przykrywam folią spożywczą, żeby mi to mięsko nie pryskało i tłuczemy to mięsko z dwóch stron. Następnie pastę, którą przygotowaliśmy. No jak widać, za mało dałam oliwy, więc dolewam, tak żeby ta konsystencja pozwalała na posmarowanie mięska. Więc ja myślę, że tak dwie, trzy łyżki oliwy powinny być. Więc taką, taką pastą smaruję każdy kawałek mięsa. Najlepiej, aby takie mięso wysmarowane tą pastą, no, przeleżało w lodówce około, no najlepiej przez noc. Ale wiem z mojego <laughs> doświadczenia, że nie ma na to czasu. Więc jeżeli wysmarujemy tak mięso i od razu przejdziemy do kolejnych kroków, czyli do smażenia, też będzie bardzo smaczne. Ale jeżeli by miało czas poleżeć w tej przyprawie, byłoby, w tej zaprawie byłoby dużo lepiej.
I tak, tak wysmarowane kawałki mięsa przekładam do miski i na patelni rozgrzewam olej. Najlepszy jednak byłby smalec gęsi lub smalec wieprzowy, ale ja tutaj użyłam olej, bo taki miałam. Więc na rozgrzany olej wykładam pojedynczo kawałki mięsa i smażę z każdej strony po mniej więcej trzy cztery minuty, tak żeby się zarumieniły. Oczywiście robię tak z wszystkimi kawałkami, robię to oczywiście partiami. Jeżeli chodzi o smażenie mięsa wołowego, to bardzo ważne jest to, żeby była wysoka temperatura smażenia. I tak zarumienione kawałki będę później przekładać do garnka, najlepiej z grubym dnem, w którym w tym garnku będziemy później dusić to mięso. W międzyczasie będziemy zajmować się krojeniem czosnku. Ja ten czosnek kroję w takie plasterki, dosyć nawet grubsze, oraz będę kroić też cebulę. Cebulę możemy pokroić w grubą kostkę, mogą być to piórka i to wszystko będziemy obsmażać na patelni po smażonym mięsie. Jak widać, kolor i smak z smażonego mięsa świetnie przejdą do, na naszą cebulę. Tę zeszkloną cebulkę będziemy dodawać do mięsa i wszystko zalejemy wrzątkiem, tak żeby przykryć mięso. Dodajemy cztery ziela angielskie, dwa liście laurowe oraz łyżeczkę majeranku.
Przykrywamy i dusimy przez około półtorej godziny. W międzyczasie mm, sprawdzamy, tak mniej więcej po tej godzinie, półtorej sprawdzamy, i jak, czy mięsko już nie jest e, miękkie i kruche. Następnie dodajemy mąkę ziemniaczaną, tak aby zagęścić sos. Pamiętajmy, że na początku jak dodamy mąkę ziemniaczaną, ten sos nie będzie gęsty, ale następnego dnia na pewno zgęstnieje. Moją propozycją podania są kluski śląskie i ogórki kiszone, a przepis na kluski śląskie znajdziecie także na moim kanale. Dziękuję bardzo za oglądnięcie. Zapraszam do subskrypcji, łapki w górę. Będzie mi bardzo miło za miły komentarz. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.